No i zobaczmy, szanowni państwo. No zobaczmy, jakie jest w Bielsko-Białej. W Bielsko-Białej 26, 30, 31, 31, 27. Cieplej niż w Alicante. Ale to przecież no niemożliwe jest, przecież tak? No przecież w Alicante jest goręcej, trzeba oziębiać, a w Bielsku-Białej 30 stopni to jest inne. Dlatego oni mogą mieć 20 razy tańsze nieruchomości. To skłamstwo. To skłamstwo. Polska jest pełna kłamstwa. Jest wystarczająco dobrej prawdy, szanowni państwo, na świecie, żeby mówić prawdę, pokazywać ją na liczbach. Nie trzeba kłamać, tylko głupki kłamią, prawda? Bo kłamstwo ma krótkie nogi, wychodzi prędzej czy później, prawda? Patrzcie, i tych kłamców trzeba spuszczać, szanowni państwo, w Kiblu. A dlaczego w Kiblu? Bo zaraz, szanowni państwo, pokażę, zobaczymy, ile kosztują, szanowni państwo, w Polsce, w Leromerleu Kible. Kible, proszę, pr przepraszam, za, no, tak mi się złożyło. Sedesy zobaczymy w Polsce ile kosztują, a ile kosztują w Leromerle w Hiszpanii. Zobaczymy, może mamy, szanowni państwo, no bo o to chodzi, że w Hiszpanii dalej można płacić, trzeba płacić pracownikowi prawie dwa razy więcej na rękę w zależności od okresu roku, i, e, i szanowni państwo, ceny polskiej waluty, kursów walut wobec euro to minimalne wynagrodzenie, które trzeba tam płacić jest nawet dwa razy wyższe od polskiego w zależności czy, czy dzisiaj złotówka jest droga czy tania w zależności od czy akurat oni podwyższyli płacę minimalną czy my taka rzeczywistość ale zobaczymy ile klozety czyli ubikacje szanowni państwo e, kosztują e, no bo robiłem ostatnio analizy cement cement można kupić w Hiszpanii taniej niż w Polsce Kafle można kupić y, taniej niż w Polsce lub tej samej cenie, pi razy drzwi. Robiliśmy analizę, tam ta taniej było kupić cement i kafle niż w Polsce w Lerą Merle Ale tam trzeba płacić dwa razy więcej. Tylko, że tam nie masz zimy, nie musisz tego gazu, tego prądu, tego wszystkiego. Masz słońce, prawda, masz jasno, nie musisz tyle oświetlać, nie trzeba tych butów na zimę, tego kurtę, tego wszystkiego, szanowni państwo. Y, a ponadto, no masz kredyty dwa razy tańsze. No i, i rzeczy budowlane masz dwa razy tańsze. Taka jest rzeczywistość, nie dajmy się okłamywać, szanowni państwo, naprawdę nie dajmy się okłamywać, bo my jesteśmy jak pod jakąś okupacją, my jesteśmy jakąś mentalną okupacją. No ale jeżeli przez 30 lat widzicie tylko Tuska i Kaczyńskiego, którzy 30 lat temu rozpoczęli swoją karierę trochę komuniści potem i, i się zwinęli, i na Kaczyńskiego i Tuska głosują ludzie, którzy yy, ro rozumieją tylko komunę. Bo wtedy 30 lat temu na przykład dzisiaj ludzie, którzy mają 70 lat czy 60, no to oni się głównie wychowali w komunie. I do dzisiaj, prawda, ci sami ludzie na nich głosują, prawda? Więc mamy komunę, mamy niewolnictwo, mamy pańszczyznę, mamy feudalizm, mamy wszystko 5-10 razy droższe. 5 milionów pojechało milion, milionów Polaków do Niemiec, Wielkiej Brytanii, Skandynawii, Islandii, Danii, Holandii, Belgii Szanowni Państwo, do Francji, do Włoch, do Niemiec. Następny milion pewnie by się znalazł, świeży milion, wiecie, w jakichś tam e, Australiach, Kanadach, Amerykach. Wiecie, świeży, mówię o świeżym milionie, nie? Szwajcariach, prawda, Austriach i tak dalej, i tak dalej. Taka rzeczywistość. Taka, zacznijmy ubolewać nad swoim własnym losem. A może jak już będziemy wtedy bogaci... Jak już nam zagraniczne korporacje będą płaciły tyle samo co u siebie i sprzedawały te same produkty w tej samej cenie, bo przecież według tych przygłupków ekonomistów, przecież praca pracownika w ogóle nie ma wpływu na końcową cenę. No nie ma przecież, nie? No przecież to sarkastycznie mówię, no ale według tych ludzi tak jest. To jest tak okropne kłamstwo, szanowni państwo. Naprawdę. Yy, yy, jedziemy dalej. Szanowni państwo, proszę bardzo, to jest Alicante. No ale po bielsko-biała. 26. A w Krakowie? Nowy soj. 25, 28, 30, 30, 28. Widzicie? A w Krakowie? 28, 30, 32, 32, 29. 29, 26, 31. W Krakowie jest goręcej jak w Alicante. No w nocy jest zimniej, nie? Bo w Alicante, yy, bo w Hiszpanii w nocy. Yy, yy, jest wyższa temperatura, po yy, prostu tak jest. Bo tutaj w, w nocy masz 17-16, a Alicante masz yy, po 24 w nocy, po 23, tak? Tylko że już nie świeci słońce, możesz sobie wychodzić, tam jest życie nocne, prawda? Yy. Tak więc, Szanowni Państwo, zbijajmy tą głupotę i zro zrozummy też, dlaczego ta głupota się szerzy. Tak, Szanowni Państwo, to jest wina Tuska, tak, to jest wina Kaczyńskiego, tak, to jest wina Morawieckiego, tak, tak, to jest ich wina. To jest wina tych wszystkich przebierańców, Szanowni Państwo, którzy wykorzystują naszą tysiącletnią wiarę. Nasze wartości. Nasze wartości wykorzystują, no i wykorzystują je źle. No bo jeżeli byłoby dobrze, no to zapytajmy siebie samych. No jeżeli jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Dlaczego, szanowni państwo? W Europie mieszka 5 milionów Polaków. No przecież, jeżeli tak byłoby dobrze, no to Polacy woleliby mieszkać w Polsce, a na wakacje jechać do Włoch, do Grecji, yy, kupować sobie tam domy mieszkania w Hiszpanii. No to byśmy byli, yy, jachty by sobie kupowali, by pływali sobie po Morzu Śródziemnym, po Bałtyku. No to jeżeli jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Mówmy sobie wprost, szanowni państwo. Mówmy sobie wprost takie rzeczy, skąd to się wszystko bierze. Bo ludzie są otępieni. Otępieni, no ale jeżeli ludzie oglądają telewizję, no to są otępieni. No jeżeli ludzie oglądają telewizję i wierzą w telewizję, jeszcze sponsorowane z zagranicznych korporacji, które właśnie chcą na nas zarabiać, robić z nas głupków i żebyśmy wierzyli w to, że jak Polakowi można płacić cztery razy mniej, to on ma jeszcze zapłacić więcej. No ale to nie ma wpływu na końcowy produkt, no to jeżeli nie ma wpływu na, koń na końcowy produkt, no to można mu zapłacić cztery razy więcej. No to są po prostu taki papierek lakmusowy. Jedziemy, szanowni państwo. Zobaczymy. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę, że tutaj tak transparentny jest ten Osho. Można sobie tak posprawdzać ceny. Naprawdę jest bardzo fajnie. Prawda? Jedziemy do pięknego świata Osho, szanowni państwo. No i zobaczymy po, po, po ile, ile, ile kosztuje właśnie Sedes, a jak jest Sedes po hiszpańsku? E, proszę zobaczyć, a Alicante wygląda tak, proszę zobaczyć, Alicante wygląda tak, e, pięknie, ładnie, patrzcie ile jachtów. No jeżeli w Polsce jest tak dobrze, dlaczego u nas tyle jachtów nie stoi. No kilka stoi w Gdyni i do widzenia. Dlaczego tyle jachtów? No ty kilka w Gdańsku, nie? No dlaczego tyle? A tam wszędzie jachty, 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 plaże, przy plażach. A dlaczego w Polsce się nie buduje przy plażach? Bo Polakom się wtrążoliło, że przy plaży nie można budować. A w Gdyni jakoś można, a w Gdańsku nie można. Więc mamy lasy i w tych lasach dziki kleszcze i komary, szanowni państwo. No w Polakom się nawet wpoiło, że nie mają budować przy plażach, bo nas Bałtyk zaleje. Tak wierzą Polacy w takie anty Не видно. Biologia to nie jest Antygeograficzne, nie wiem, nie wiem jak się nauka O tym nazywa Anty jakieś, szanowni państwo, naukowe kocopoły Wierzą, że jak, szanowni państwo, zaczniemy Budować w Polsce, w Gdańsku jest tyle Terenów, tyle lasów, tam można budować Domy, żeby ludzie nie, nie musieli wyjeżdżać Podcierać dup starym esesmanom I imperialistom, szanowni państwo jakiś tam z Londynu, prawda Którzy nas zdradzili cztery razy, prawda Ale nie, bo u nas Jak wybudujesz w Gdańsku Jak wybudujesz w Gdańsku tam gdzie są wszędzie drzewa na stogach, czy gdzie i wybudujesz cztery nowe Sopoty no to nas Bałtyk zaleje a może Śródziemne nie chce zalewać, szanowni państwo Hiszpanii, nie chce zalewać Włoch i Francji no dziwne, nie? nasza kałuża, śmierdząca kałuża, szanowni państwo yy, w, których, w której ryby się zderzają, bo nic nie widzą no to nie! Jedziemy naprawdę, to jest tak już po prostu naprawdę jesteśmy tak otępieli no ale 40 lat oglądania telewizji robi swoje, szanowni państwo, lobotomia dla umysłu. Jedziemy dalej, szanowni państwo, jedziemy dalej. Eee, jedziemy, sedes. Proszę bardzo, mamy sedes. WC Compact Hector Bris. Mamy sedes, szanowni państwo. Sedes po 199 zł za sztukę Następny 299 zł za sztukę, 299 zł za sztukę, no i tu już takie droższe, 700, czyli można już sobie tani sedes kupić. No i duży wybór, proszę bardzo, 248, 249 zł, czyli nie jest, nie są to, wiecie, jakieś 1000 zł, czy coś, prawda? Nie są to, no, tutaj mamy droższe, 299, czyli sedesik, widzicie, można sobie kupić za 200 zł, proszę sobie wyobrazić. O, ciężko to będzie przebić. Myślę, że chociaż wiecie, bo może nam, wiecie, bo może nam, może nam sedesów y chociaż nie szkodzą, prawda? Wiecie, bo to tak w sobie wstyd, bo 30 lat temu to jeszcze połowa Polski, można powiedzieć, chodziła to robić za chałupę. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. To sedesy może tanie zrobili, bo dalej by chodzili za chałupę. Y taka jest prawda. Więc zrozummy, dlaczego tak jest. Mieliśmy pierwszą w mieliśmy zabory, mieliśmy drugą W, byliśmy niszczeni, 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 niszczeni. Ruski nawet nam sedesy ukradły w czasie drugiej W. Sedesy wyrywali i kradli, prawda, bo to przecież dzicz była bolszewicka. Taka rzeczywistość, wszystko brali, rury zabierali, wszystko brali. Z Polski pamiętajmy o tym, dlaczego Polska jest biedna. Zabory, ogłupiania nas przez Niemców, ogłupiali, Niemcy nas ogłupiali, Prusacy, ogłupiali nas Węgrzy z Austriakami, ogłupiali nas Ruscy, niszczyli, a potem pierwsza W, Przecież to działało? działało na teren, działo się na wszystko na terenach rzeczy pospolitej, prawda? Polski, tak? Czyli pierwsza, druga, to się wszystko tu działo, a potem 70 lat komunizmu zrobiło, szanowni państwo, swoje zdrada brytyjska, prawda? jeden, drugi, trzeci, francuska zdrada, prawda? No ale może e, zobaczmy SEDESy. E, szanowni państwo, e, ja chciałbym od razu powiedzieć, że ja się cieszę, jeżeli że Hiszpanie mogą kupować produkty taniej i się cieszę, że mogą zarabiać dwa razy więcej. I się cieszę, prawda, e, że, że, że tak jest, ale pokazuję to do Hiszpanii, bo właśnie, e, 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 bo się też nawmawia, że w Hiszpanii jest bieda, prawda? Też się nawmawia, że w Hiszpanii bieda, prawda? To jest kłamstwo, prawda? Proszę zobaczyć, żeby nas robić z głupków i pańszczyźnianych feudalnych chłopów, bo teraz, wiecie, każdy feudalny chłop może wziąć walizki teoretycznie sobie pojechać, prawda? Więc trzeba ogłupiać, żeby nie chciał pojechać, nie? A i jedziemy, szanowni państwo, tutaj do Hiszpanii. No i zobaczmy, sedesiki w Hiszpanii. W Hiszpanii już mamy najtańszy sedes, proszę bardzo, za 76... E, 76,95 e, e, euro razy, szanowni państwo, e, razy 4,28 329 zł. E, najtańszy CDS, zobaczmy. ciekawy, czy to taki sam jak ten. E, to jest Batchmed 2.0, czy bo, Bolonia z Bolonii. E, z Boloni, a u nas w Compact Hector e, Breeze. Hmm, czyli to, no będzie może wreszcie szanowni państwo taniej sedes, o jest za 59 euro dobra, czyli 59 euro e, czyli tak najtańszy na raz mieliśmy, za, mieliśmy po 329 zł ale tu jest po 99 euro więc no zobaczymy zaraz tyk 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 59 razy e, no 252 zł, szanowni państwo, a u nas ile? 199, tak? No czyli 50 zł u nich drożej. No może będzie jeszcze tańszy, proszę bardzo. 160 ojen jest 100, 169 euro. Dobra, tu już takie drogie są. Zaraz może będzie jakiś tani, zobaczymy. Na razie 154. 189. Wreszcie się trafiło. Mamy tańsze sedesy, szanowni państwo. Chociaż tyle nie będzie trzeba sławo, do Polski znowu wprowadzać. Prajso accidente a, a seden... a, seden, a, sedente, a, sedente, a sedente chyba się... Pra, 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 prajso a sedente chyba się czyta. Eee, o, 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 tutaj są klozetowe te. Eee, Szanowni państwo, jedziemy dalej. Patrzcie tutaj ile produktów jest. No jest po 79 euro tym najtańszy, nie? Eee, czy jakiś tańszy był, proszę zobaczyć. Eee, nie, no jest po 59, nie, 59 euro jest. No 59 euro to 252 zł w danym momencie. Czyli najtańszy, czyli mają, proszę bardzo, czyli Sedes w Polsce eee, mamy tańszy, można kupić to jest taki. Ja nie wiem, je... Ja się nie znam na tych sedesach, wiecie, no. znam się tyle, co Wy. I, e, e, no, e, WC Compact Hector, no to, to jest chyba właśnie też, a zobaczymy tutaj trafność. Może weźmiemy od cena rosnącą. Zobaczymy sedesy. E, nie no, Compact Relax. Nie no, u nas ten jest najtańszy. Ciekawe jakiej to, ciekawe czy jest to zbliżonej u nas no, dużo takich tanich tych, no mamy, mamy kraj z tanich sedesów, szanowni państwo. Wreszcie może czymś się opłaca handlować z Polski w Hiszpanii, z sedesy. Nie no, śmieje się, nie śmieje, ale jeżeli ktoś by się budował, no to se, niech, może mu taniej będzie wziąć sedes z Polski, bo, bo to wiecie, sedes sedesowi nierówny. Jeżeli by się patrzyło na coraz droższe sedesy, prawda, no nie wiem, no może jest taniej, nie, to, to duża różnica nie jest, czyli widzimy, szanowni państwo, w Hiszpanii sedes, najtańszy sedes, najtańsza yy, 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 ta rzecz kosztuje WC Compact, to się nazywa tak ładnie, WC Compact, teraz to nazywają widzę, WC Compact, czyli WC Compact najtańszy w Polsce to 199 zł, a w Hiszpanii 200, proszę bardzo 252 zł i 50 groszy, czyli w Hiszpanii kupimy ta drożej o 50 zł po prostu, 50 zł, proszę sobie to wyobrazić, czyli wreszcie mamy coś taniej Wreszcie mamy coś taniej, szanowni państwo. Wreszcie mamy coś taniej. To jest fajne. Eee, proszę bardzo, to jeżeli SEDES może być tańszy, to też zależy. Może ten SEDES jest jakiś lepszy. Nie wiem, tutaj, tak zobaczę. Popatrzmy, tutaj jest ten najtańszy SEDES. Nie wiem, może ktoś tu się zna lepiej na SEDESach niż ja. Bardzo SEDES, tu jest najtańszy SEDES. Eee, czy też, w, dobra, WC Compact, a tu Pak, a u nich też się nazywa Pak WC. Pak WC. I ten WC Compact, eee, no nie wiem, wolę mówić po polsku, w Sedes. Nie, to no Sedes chyba po polsku się mówi. Mówi się inaczej, prawda? Wiadomo jak się mówi. Eee, 199, proszę bardzo, WC Compact Hector, 199 zł. No nie wygląda na jakiś inny od tamtego. Właściwie to wygląda na taki sam. Właściwie to chyba jest taki sam. wygląda dosłownie tak samo. Może to taki sam, może nie. Może ten droższy w Hiszpanii, może jest troszeczkę lepszy, a może nie, może, może gorszy. Cieszymy się. Ja niezmiernie się cieszę. Niezmiernie się, szanowni państwo, cieszę, gdy znajduję produkty w Polsce, które są tańsze niż w Hiszpanii, prawda? niż we Francji. Cieszę się, no bo to jest, no ale to jest tylko. No 50 zł przy 200 zł to jest to u nich jest to 25% droższe po prostu, tak? 25% droższe, ee, no ale dwa razy więcej zarabiają, powiedzmy, w zależności od kursu, 70%, 100% więcej, 60% więcej zarabiają, prawda? Pierwsze drzwi A czyli i tak mają taniej, znacznie taniej pod tym kątem zarobkowym A cenowym do zarobków, na ale chociaż nominalnie cena w Polsce sedes u jest niższa, prawda? Wiecie, to taka pierwsza potrzeba, bo jak się zepsuje sedes i masz dać 1000 zł, no to trochę kiepsko, nie? No i widzimy. Jest CEDES. no fajnie, cieszę się. Aż będę po... Proszę bardzo. Po e, pochwale WC Compact e, Hector Breeze Breze, e, Brez chyba firma Acer Sanit po 299 zł, Breze, prawda? Więc no, i tych sedesów takich tańszych znacznie większy wybór mamy, bo po, proszę zobaczyć: one są na po 70, widzimy to, to jest po 70, 60 euro różne, różniste i dopiero potem są po 100 euro. Czyli mamy bardzo dobry wybór tanich sedesów y, do Hiszpanii. Proszę, bo oni mają te sedesy, wszystkie takie tu są po 76, a reszta 79, i reszta się zaczyna po 100 euro. Pirasz drzwi drzwinie, po 95, po 100 euro, czyli u nich sedesy to taka 430 zł, a u nas dużo jest, popatrzcie, po 100, 250, 370, 250, z koła jest, prawda, 37. Du duży wybór, mamy sedesów, nie, u nas sedesy generalnie, na pierwszy rzut oka, nasze sedesy, szanowni państwo, nasze WC kompakty są o około mm, 20% tańsze, czyli u nich 25% droższe, nie. Więc mamy się z czego cieszyć. Oczywiście, no zarabiamy mniej, znacznie mniej, czyli i tak im łatwiej kupić te sedesy za godzinę pracy. To jest prawda. Ale no, chociaż się cieszymy, że tutaj jest, wiecie, że, że to nie jest taka różnica, że u nas jest to w tej samej cenie, Albo nawet u nas jest droższe troszeczkę. tylko po prostu jest tutaj jednak wyraźnie tańsze. No nie jest to tak tanie, jakbyśmy chcieli, no bo chcielibyśmy, żeby to było odpowiednie tak samo do zarobków, prawda. No ale sedesy w Leroy Merleu proszę zobaczyć dlaczego tak jest, Dlaczego cement można sprzedawać w tej samej cenie, a sedes, sedesy tanie znacznie, prawda? No, znaczy chociażby na pierwszy rzut oka tej analizy cieszymy się, Szanowni Państwo, że tutaj ten produkt jest u nas te 20... że tam jest... 2... cieszymy się, że u nas jest 20% tańszy, a u nich 25% droższy. Oczywiście nie cieszymy się, że Hiszpanie płacą tyle za sedesy. Życzę im, żeby płacili jeszcze mniej za sedesy, ale nie przy wzroście ceny sedesów. U nas, czy tam WC kompaktów, ja tam wolę po polsku sedes, prawda, inny powiedział to słowo na K, prawda, eee, czyli... No nie, nie to złe słowo, prawda, tylko ki, no nie będę mówił, bo mi tu ten, prawda, ten algorytm. Tak więc, szanowni Państwo, cieszymy się, że sedesy w Polsce są tańsze. Będziemy poszukiwać coraz więcej tańszych produktów, abyśmy wiedzieli, co opłaca się kupić w Polsce. Po prostu. Bo jak ktoś mieszka w Hiszpanii i akurat wraca do, na przykład, Hiszpanii z Polski i akurat wraca samochodem, to może opłaca się kupić w Polsce SEDES. A może jak ma miejsce na 5 SEDESów, to może się opłaca kupić 5 SEDESów. No i na takich 5 sedesach, jeżeli założymy, że każdy z sedesów jest 30% taniej, no to na przykład przy 10 sedesach można zaoszczędzić 300 zł, chociaż nie wiem, czy jakbyśmy jechali do Hiszpanii, czy przypadkiem mi się wydaje, że benzyna więcej by pochłonęła przez ten ciężar sedesów niż to jest w ogóle warte. Jak się wydaje, chyba że możecie odliczyć tą benzynę, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to zawsze jakiś tam zysk z tego jest. O to chodzi, żeby wiedzieć, co gdzie jest tanie. Cieszymy się z tego, Szanowni Państwo. Pozdrawiam. Do usłyszenia już wkrótce. I oczywiście udostępniajcie ten film w gdzie się da, aby ludzie wiedzieli, Szanowni Państwo, że chociaż Polacy mają tańsze sedesy. Dziękuję. Cześć.